Hejka, z tej strony Kondyss. Wczoraj dostaliśmy kolejny kwartalnik z Diablo 4. Wielu z was mogło go pominąć, ponieważ przygotowany został w formie transmisji live. Oczywiście po angielsku. Więc jeśli chcecie usłyszeć podsumowanie wszystkiego, zapraszam na materiał. Blizzard obiecał, że wrzucone zostanie podsumowanie transmisji, ale go nie ma, więc opowiem wam wszystko, co się działo. Dla bardziej wytrwałych właśnie wrzucam link do pełnej transmisji w opisie. Całość zawiera sporo tłumaczeń i odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania, które pojawiły się w ostatnim czasie dotyczące wersji gry, kolekcjonerki oraz parę nowych informacji z samej rozgrywki. Zaczynając o becie, bo to pewnie najbardziej wszystkich interesuje. Jej data zostanie podana co dopiero w kolejnym kwartalniku od twórców. Chociaż to też trochę źle powiedziane. Forma aktualizacji od twórców się zmienia i nie będziemy dostawać już typowych informacji co kwartał jak wcześniej. Teraz będziemy dostawać właśnie transmisję live około co miesiąc. Będziemy tam właśnie mieć wszystkie nowinki, odpowiedzi od twórców i wszystko, co potrzebujemy wiedzieć przed premierą. Na razie jedynymi sposobami na zagwarantowanie swojego udziału w becie jest wykupienie jakiejkolwiek edycji Diablo 4 w preorderze. Nieważne, czy to standard, czy wersja Ultimate. Każda z nich da nam dostęp do otwartej bety, kiedy ona już będzie. Strzelam luty, marzec, jeśli chcecie taką mniej więcej tutaj moją zgadywankę. Możliwe również, że dostępy do bety zostaną rozdane na Twitchu, tak jak to było w przypadku Diablo 2 Resurrected. Po prostu poprzez oglądanie streamera, który ma dostęp do bety, możecie tak jakby ją wyfarmić. Dalej dostaliśmy informację o karnecie bojowym. Będzie on kosztował $10, a więc edycja Digital Deluxe, która go zawiera, nie jest aż takim dobrym dealem, jak mogłoby się wydawać. Jeśli potrzebujemy jedynie właśnie karnet, lepiej będzie nam kupić podstawową wersję i wraz z wyjściem gry dokupić przepustkę. Jest ona również zupełnie osobną mechaniką od postępów sezonowych, które powracają w podobnej formie jak to było w Diablo 3. Będziemy mieć właśnie misje, które będą też takim wyznacznikiem, jeśli nie będziemy wiedzieć, co zrobić. Taki zestaw osiągnięć, które też już były pokazane wcześniej. Będzie też właśnie interakcja między przepustką a postępami sezonowymi. Właśnie zdobywając kolejne postępy sezonowe, zdobywamy punkty do przepustki, w której osiągamy kolejne levele w taki sposób. Oczywiście nie mogło zabraknąć tematu pudełka kolekcjonerskiego. Jak na razie jest ono dostępne jedynie przez główną stronę Blizzarda. Po dłuższym namyśle jednak chyba będę odradzać jej kupno, jeśli mieszkacie w Polsce. Twórcy zapowiedzieli, że zestaw będzie kosztował 96,66 dolara.
The pricing of the collector's box, right now it is priced at 96.66, ha ha ha, <laughs> and it will be available on the Gear Store.
W europejskim sklepie mamy oczywiście euro, więc niby powinniśmy mieć te 96 euro, ale jest to o wiele więcej. Dodając do tego koszt przesyłki, który jest też minimalnie 20 euro, to już to wygląda źle. Ostatni raz, kiedy zamawiałem z Blizzarda, miałem wysyłkę z UK'a i musiałem płacić cło dodatkowe, więc pewnie teraz, jak jeszcze Wielka Brytania nie jest w Unii, też będziecie musieli płacić.
Więc mamy tutaj rozstrzał cenowy zamiast 96 euro, mamy 130-150 euro. O, więc no nie wygląda to zbyt dobrze. Osobiście czekam, jeśli będzie jakaś informacja odnośnie polskiego sklepu, który właśnie takie boksy będzie sprzedawał, to wtedy raczej może kupię. <laughs> Jestem w końcu dosyć sporym fanem serii. Ale jeśli nie, no to trochę ciężko. Chociaż jeśli właśnie jesteście tutaj pewni, chcecie kupić, na dniach na oficjalnym kanale Diablo na YouTubie pojawi się pełen unboxing skrzynki, w którym będzie właśnie wszystko ładnie pokazane, co znajduje się w środku. Na samej transmisji też pokazali zawartość i na całe szczęście świeczka jest elektroniczna. Nie rozpłynie się tak jak myślałem. Jeśli zamówicie skrzynkę, dotarcie jej zaplanowane jest na 30 czerwca, no i oczywiście edycja jest limitowana. Jeśli nie szkodzi wam przepłacić te 100, 200, 300 więcej, to możecie sobie zrobić prezent na przyszły rok. Oczywiście w pudełku nie znajduje się gra, więc musicie kupić grę osobno. Obecnie nie ma żadnej informacji odnośnie wersji fizycznej na PC. Mamy wersję fizyczną na konsolę PS5 i Xboxa, ale na PC tym możemy kupić grę jedynie jako elektroniczny klucz. Jeśli coś będzie tutaj się działo, to wam na pewno powiem. Sam właśnie chętnie bym taką wersję fizyczną na PC tam miał, ale jak na razie Blizzard nie ma tego w swojej ofercie. Dalej twórcy przeszli do rozmowy na temat sezonów. Pierwszy sezon w grze pojawi się, cytując, tygodnie po starcie. Chociaż sam spodziewałem się takich, no przynajmniej 2 miesięcy przerwy po premierze. Sezony będą trwały około 3 miesięcy i każdy będzie cechował się nową zawartością, nowym karnetem bojowym i oczywiście świeżym startem. Ci, którzy ich nie lubią, będą mogli po prostu grać na nowym sezonie postaciami, które zrobili już wcześniej. Do wyboru mamy oczywiście tryb klasyczny i hardkorowy, w którym nasza postać zostaje usunięta, gdy zginie. Następnie twórcy zatrzymali się chwilę przy fabule. Otrzymaliśmy potwierdzenie, że większość właśnie fabuły będzie dotyczyć Inariusa, Lilith, ich motywów do działań oraz wątku zakonu Horadrimów, w którym dużą rolę odgrywa Lorath. Możecie właśnie go kojarzyć jako tego dzieciaka, który zawsze gada z Tyraelem w mieście w Diablo 3. Będzie on bardzo ważną postacią w grze i na pewno zdradzi nam, co się działo z Horadrimami po śmierci Caine'a. O fabule otrzymamy na pewno więcej informacji już bliżej samego startu gry, więc jeśli jesteście ciekawi, jak Inarius wydostał się z piekła, bądź jaki wpływ ma Lilith na sanktuarium, wyczekujcie kolejnych aktualizacji. W kolejnym punkcie twórcy pokazali w końcu kodeks w akcji. Kodeks mocy jest jedną z najważniejszych mechanik w grze, która pozwala na tworzenie potężnych przedmiotów. Kończąc określone podziemia, za zabicie bossa otrzymamy właśnie wpis do kodeksu.
Później, udając się do okultysty, możemy właśnie nasycić nasz przedmiot mocą z kodeksu. Takiemu ulepszeniu możemy poddać przedmiot rzadki, zmieniając go w legendarny, oraz zmienić moc legendarną obecnego przedmiotu na tą właśnie nową. Ważną rzeczą jest, że moce z kodeksu zawsze posiadają najniższe możliwe widełki danej statystyki. Jeśli chcemy mieć je lepsze, musimy sami wydropić przedmiot z przeciwników. Jest to bardzo dobra rzecz na hardkorowy tryb gry, ponieważ raz odblokowana moc zostaje przypisana do konta. Tak samo przydatne będzie przy robieniu kolejnej postaci. Moce kodeksu dzielą się na klasowe i uniwersalne. Mogę więc moim barbarzyńcom odblokować sobie najlepsze moce druida i co dopiero wtedy stworzyć go jako drugą postać. Dzięki poświęconemu wcześniej czasu będę mieć przyjemniejszy start i od razu będę wiedzieć, co robić. Myślę, że będzie to też bardzo ważna część sezonów. Na start zdobycie odpowiednich mocy zapewni o wiele szybszy progres. Oczywiście będą się one resetować, więc co sezon będziemy musieli je powtarzać. Na szczegóły konkretnych mocy z kodeksu musimy jeszcze poczekać. Oczywiście sam kodeks też nie zawiera wszystkich mocy legendarnych. Wiele z mocy będziemy po prostu musieli sami znaleźć w trakcie eksplorowania sanktuarium. Na transmisji przedstawiono właśnie jeden z bonusów dla czarodziejki. Dodatkowe pociski wiązki błyskawic, ale jednak wiązka błyskawic będzie wtedy kosztować więcej many. Później pojawiły się dodatkowe odpowiedzi na temat karnetu bojowego. W związku z tym, że gra posiada cross progress z konsolami, nieważne czy kupisz ją na PC czy na konsoli. Konto jest jedno i przepustka będzie działać na obu platformach. Skompletowanie całości karnetu powinno zająć około 80 godzin według twórców. Co przy 3 miesiącach gry oznacza, że no taka gra godzinę dziennie wystarczy. Czy tam jak ktoś ma czas w weekendy, no to właśnie 4 godzinki weekendowo. Szczerze wydaje mi się to mało. Często właśnie jest tak, że jeśli nie logujemy się dzień w dzień i jednak nie gramy sporo, no to nie jesteśmy w stanie wbić tego progresu. A tutaj wygląda to w miarę dobrze. Odnośnie cross progresu, ważną sprawą jest, że nie wystarczy jedna wersja gry, aby grać na konsoli i na PC-cie. Jeśli chcemy grać w grę na konsoli, musimy mieć wersję konsolową, a grając na PC, musimy mieć wersję na komputer. Jest to jak najbardziej sensowne, skoro chcemy grać na dwóch różnych platformach, musimy kupić grę dwa razy. Ale konto i postacie jest jedno. Twórcy zabrali również głos odnośnie przedmiotów. Wróci wiele unikalnych itemów, które miło wspominamy, takie jak czapka Arlekina, czyli powszechnie znane Shako, Pradziad, Siła Wiatru czy Pięści Maga. Korzystając z okazji, dodam jeszcze jedną rzecz, jaką powiedzieli twórcy chwilę temu odnośnie przedmiotów. Słowa runiczne, jak i przedmioty z zestawów nie znajdą się w grze na premierę. Nie zostają one kompletnie wykluczone i szczerze mam nadzieję, że wrócą w jakimś dodatku, ale na pewno nie zobaczymy ich w grze przez następne parę lat. Twórcy poświęcili również chwilę na ciekawostki odnośnie procesu tworzenia gry i tego, jak gra pozwala na swobodny wybór ścieżki swojej postaci.
Głównie mówili tutaj o początkowych zdolnościach i to, jak podstawianie gotowych rozwiązań źle działa na wyobraźnię i proces tworzenia postaci. Na sam koniec dodali również, że dzisiaj już ma pojawić się całkowicie nowa zawartość do Diablo 3, a przynajmniej jej ogłoszenie. Powinna nam wystarczyć aż do stycznia, gdzie będziemy mieć właśnie ciemność w Tristram. W Diablo 2 Resurrected również obecnie trwa wydarzenie, które codziennie zmienia bonus w grze. Aby zobaczyć, co się dzieje dzisiaj, należy wejść do gry i sprawdzić go w menu po lewej stronie. Tak dla przykładu, dzisiaj warto jest zbierać złoto, bo dostajemy go 50% więcej. Podekscytowani? Sam spodziewałem się trochę więcej, jednak nie należy tutaj szczególnie się martwić. Już na początku przyszłego roku dostaniemy informację o becie, więc każdy z nas będzie mógł sobie zaplanować wyrzynanie demonów. Sam nie mogę się doczekać, aby przekazać wam poradniki już z samej gry odnośnie różnych buildów do postaci, jak sprawnie farmić i po prostu cieszyć się zróżnicowanym światem. Miejmy nadzieję, że event w Diablo 3 będzie równie ciekawy i dodatkowo podgrzeje nasz hype do Diablo 4. Trzymajcie się, do zobaczenia i bye bye, hejo, papa, buziaki, dbajcie o siebie. Bye.